Ugnij sobie nogi w stawach kolanowych, rozluźnij się. I teraz tak, zrób sobie wdech nosem i na wydechu spróbuj, tak jak próbowałyśmy wcześniej, delikatnie otulić tą morelkę i podnieść ją do góry. Teraz Wam pokażę mobilizację blizny po cięciu cesarskim. Ważne jest to, aby opracować sobie ten obszar od góry i ten od dołu. Możecie czuć, że ta blizna, że ta skóra jest jeszcze taka zdrętwiała, ona jest taka, można by powiedzieć, nie wasza. I wtedy mobilizację blizny warto jest zacząć od na przykład użycia pędzelka do makijażu i delikatnie, takimi kolistymi ruchami opracowywania sobie tego obszaru.